A i teraz niebezpiecznie popatrzmy, Nico Williams, dobitka, gol! Drodzy Państwo, Zubimendi na 1-0 dla reprezentacji Hiszpanii. No mamy fetę tutaj na Fußball Arenie w Monachium. Pedro Neto zatrzymał się przed polem karnym Nuno Mendes.
Tak się zastanawiam.
Nuno Mendes schodzi. Nuno Mendes! Portugalia wyrównuje, drodzy Państwo, 1-1, 26 minuta spotkania. Pedri biegnie na bramkę, Oyarzabal. Oyarzabal! 1-2, Hiszpania strzela bramkę do szatni. Być może nie będzie ona uznana, bo protestują tutaj Portugalczycy. Nuno Mendes, Nuno Mendes do środka, jeszcze Ronaldo! O tym mówiłem, drodzy Państwo, że Portugalia pójdzie za ciosem. I mamy 2-2. Cristiano Ronaldo strzela.